Cześć wszystkim, witajcie 9 kwietnia, kolejny dzień na polu. Pole, które wcześniej zostało wczoraj skultywatorowane, jest aktualnie wałowane wałami Cambridge, po to, żeby zatrzymać wilgoć jeszcze w glebie do momentu siania kukurydzy, bo dość tej wody w tym roku jest zgromadzone. Co prawda ubytki w ciągu jakichś tam 5 lat poprzednich też były, ale trzeba zatrzymać tą wilgoć do momentu właśnie siewu, aby tego parowania niepotrzebnego nie było po skultywatorowaniu, żeby wyrównać pole też. No i mamy też, że ta ziemia nie jest typowo płaska, jak po wale takim typowo też, które są do zagęszczania, takie płaskie, walcowate, więc tutaj też przepuszczalność wody czy powietrza jakaś jest. W razie czego jak opady deszczu będą, to też po prostu ta woda wsiąknie i jakoś zostanie też zatrzymana. Mam już zrobione, można powiedzieć, gdzieś tak połowę pola większą, więc zostało mi tutaj jeszcze po prawej stronie do zrobienia i będzie koniec, jeśli chodzi o wałowanie. Od sąsiada mam pożyczone wały. Super sprawa, jeśli chodzi nawet o sianie traw. Zaraz po siewie można takimi wałami zagęścić, czyli na przykład w sierpniu siejemy jakąś tam trawę, jakiś użytek jednoroczny, dwuletni czy tam kilkuletni i te wały fajnie robią robotę, żeby to zagęścić powierzchnię do tego, żeby po prostu nasiona trawy też nawet mogły skiełkować. Więc korzystając z możliwości, no to też tutaj pole wałuję, żeby to ładnie zagęścić, żeby ta woda była do momentu siewu kukurydzy. Jak zobaczycie, tutaj Wam obniżę kamerkę. Ładnie tutaj się fajnie wszystko zagęszcza. Te troszkę bryłki są rozdrabniane też częściowo, więc to jest super też sprawa. Jadę dalej. Tyle w temacie, jeśli chodzi o wałowanie pod kukurydzę i kolejne filmy już niebawem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!